Zgodnie z obietnicą wracamy do sprawy związanej z wypadkiem kandydata na prezydenta Jacka Gafka, który dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku rozbił służbowy pojazd starostwa wejherowskiego. Przypomnijmy, że na trasie Szemud-Wejherowo doszło do zdarzenia drogowego z udziałem służbowego pojazdu starostwa powiatowego w Wejherowie marki Skoda Superb. Samochód wypadł w środku wsi z łuku drogi i wpadł do rowu w miejscu, gdzie obowiązuje ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę. Samochodem kierował Jacek Gafka, pracownik starostwa powiatowego w Wejherowie, a jednocześnie radny miasta Wejherowa, szef koła miejskiej Platformy Obywatelskiej i kandydat ubiegający się o fotel prezydenta Wejherowa. Na szczęście nie odniósł poważniejszych obrażeń i nikt nie doznał trwałego uszczerbku na zdrowiu. Sądząc po znacznych uszkodzeniach pojazdu oraz relacji świadka, wypadek wyglądał bardzo groźnie. Z jaką prędkością trzeba jechać, aby tak zmasakrować auto? Okazuje się, że Jacek Gafka jechał za szybko. Został za to ukarany mandatem. W piśmie, jakie otrzymaliśmy od policji, czytamy: jak ustalili funkcjonariusze, mężczyzna nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, stracił panowanie nad pojazdem, w wyniku czego wjechał do rowu. Wychodzi więc na to, że Jacek Gafka jest winny rozbicia służbowego auta kupionego za blisko sto szesnaście tysięcy złotych z pieniędzy podatników z kasy powiatu. W sprawie prędkości, która była istotną przyczyną wypadku, Jacek Gafka nie miał spójnych zeznań. W oświadczeniu, jakie zamieścił na portalu nasze miasto kropka p l w dniu pierwszego lipca czytamy: wpadłem w poślizg, pomimo tego, że nie miałem dużej prędkości. Ale już dzień później, drugiego lipca, w oświadczeniu Jacka Gafki, które wpłynęło do naszej redakcji, nie ma mowy o prędkości, tylko o deszczu i śliskiej nawierzchni. Rodzą się pytania, czy kierowca, który w środku wsi, w miejscu, gdzie jest ograniczenie do czterdziestu kilometrów na godzinę, nie potrafi zdjąć nogi z gazu i ląduje w rowie, jest człowiekiem odpowiedzialnym i nadaje się na prezydenta miasta? Tyle teraz mówi się o piratach drogowych, media każdego dnia pokazują makabryczne wypadki. Można mówić o szczęściu, że akurat w momencie, kiedy samochód Jacka Gafki przejechał na przeciwległy pas ruchu i wpadł do rowu, nikt nie szedł we wsi poboczem albo nie jechał inny samochód. Niedostosowaniem prędkości do warunków panujących na drodze Jacek Gafka dał niestety przykład lekceważenia przepisów i mógł doprowadzić do tragedii. Pikanterii sprawie dodaje fakt, że Jacek Gafka znany jest z krytyki radarów i fotorejestratorów, które mają właśnie wyłapywać piratów drogowych w celu ich ukarania.